Czy zauważyłeś, że im więcej mówisz o swoich planach, tym mniej się one posuwają do przodu? Większość ludzi uważa, że dzielenie się pomysłami to oznaka pewności siebie. Ja twierdzę coś przeciwnego. Nadmiar słów to jeden z największych złodziei sukcesu. Może to brzmieć absurdalnie, ale im więcej ujawniasz swoich marzeń, tym bardziej one słabną. Czy podlewasz drzewo, czy pozwalasz wszystkim deptać ziemię, na której próbuje ono wyrosnąć? Za każdym razem, gdy otwieram usta, by opowiedzieć o swoim kolejnym kroku, czuję subtelny spadek siły, jakby płomień mojej ambicji tracił żar w momencie, gdy dotyka go oddech słów. Tak właśnie było po rozmowie z Andrew Carnegie, tamtej długiej nocy w roku tysiąc dziewięćset ósmym. Magnat stali zaprosił mnie do swojej biblioteki aż do świtu i rzucił mi wyzwanie, bym poświęcił dwadzieścia lat na studiowanie sekretu sukcesu. Ale ostrzegł mnie z marsową miną. Jeśli zdradzisz swoje plany za wcześnie, chłopcze, oddasz władzę w ręce cudzych wątpliwości. Wyszedłem stamtąd uniesiony emocjami, ale popełniłem błąd, opowiadając jednemu z kolegów dziennikarzy, że zamierzam napisać ostateczną filozofię sukcesu. Roześmiał się tak, że echo tej drwiny brzmi w mojej pamięci do dziś. W jego śmiechu była wątpliwość, zazdrość, a przede wszystkim chłodna logika człowieka, który woli, by niemożliwe pozostało niemożliwe. Przez tygodnie jego kpiny krążyły w mojej głowie jak kruk. Potrzeba było ciszy i ciężkiej pracy, by wypędzić je z mojego serca. Czy zdarzyło ci się coś podobnego? Powiedziałeś komuś, że chcesz założyć mały biznes, spłacić długi, albo po prostu zacząć odkładać część pensji i w zamian dostałeś spojrzenie tak sceptyczne, że wydało się cięższe niż sam ciężar finansowy. Umysł ludzki, wystawiony na zewnętrzne głosy, staje się niestabilnym gruntem. Każda cudza opinia to ślad, który ugniata ziemię, gdzie ziarno spełnienia próbuje zapuścić korzenie. Zadaj sobie pytanie, czy szukasz zachęty, czy pozwolenia? Jeśli tego drugiego, wiedz, że ono rzadko przychodzi, zwłaszcza gdy chodzi o pieniądze. Większość ludzi boi się ryzyka i odrzuca wszystko, co mogłoby zagrozić codziennemu poczuciu bezpieczeństwa, a ich mechanizmem obronnym jest zniechęcająca rada. Carnegie, który od skrajnego ubóstwa w hutach Pensylwanii doszedł do bycia najbogatszym człowiekiem na ziemi, nigdy nie obwieszczał swoich planów na salonach Nowego Jorku. Trzymał je w tajemnicy tak twardo, jak stal swoich fabryk. Gdy w końcu pojawiał się publicznie, przynosił ze sobą podpisany kontrakt albo gotowy most. Rezultat, a nie przemówienie. Sam powiedział kiedyś, że woli mówić cicho i pokazywać drapacze chmur. Ta strategia powściągliwości tworzy to, co nazywam cichym ciśnieniem. Wewnętrzną siłę, która rośnie za każdym razem, gdy decydujesz się działać zamiast ogłaszać. Przypomnij sobie kocioł parowy. Im szczelniej zamknięty, tym większa siła, która może poruszyć lokomotywę.
Pozwól, by ciśnienie uszło, a zostaje tylko para rozwiana w powietrzu. Istnieje także potwierdzony psychologicznie mechanizm odkryty w latach pięćdziesiątych na Uniwersytecie Yale. Kiedy opowiadamy o jakimś celu, nasz mózg uwalnia dopaminę, podobnie jak po osiągnięciu małego sukcesu. Czujemy się nagrodzeni przedwcześnie i zadowoleni z tej gratyfikacji, zmniejszamy prawdziwy wysiłek. W ten sposób rozmowa zastępuje działanie, intencja myli się z wykonaniem, a koło fortuny nigdy się nie obraca. Ile majątków przepadło, bo ich właściciele poczuli się bogaci tylko przez mówienie o przyszłych zyskach? Ile karier zatonęło w cieple aprobaty znajomych? Sam niemal ugrzązłem w tej ruchomej piaskownicy. Po publikacji Prawa Sukcesu odwiedziłem drukarnię w Chicago, by uzyskać wycenę nowego nakładu. Pełen zapału wspomniałem drukarzowi o planach dystrybucji aż na zachodnie wybrzeże. Pokręcił głową. Panie Hill, nikt oddalony o trzy tysiące mil nie zapłaci za tak obszerny podręcznik. Wróciłem do domu z wątpliwością gryzącą mnie jak mol w regale. Dopiero gdy złożyłem śluby milczenia co do przyszłych celów i zacząłem nocami pisać listy sprzedażowe, odzyskałem siły. Po sześciu miesiącach egzemplarze były już w księgarniach San Francisco, a drukarz wtedy zapytał mnie, jaki był sekret. Sekret był prosty, nauczyłem się milczeć. Teraz pozwól, że ci rzucę wyzwanie. Zatrzymaj swoje plany dla siebie przez pełne siedem dni. Nieważne, czy chodzi o zaoszczędzenie pieniędzy na nową kuchenkę, rozpoczęcie wieczorowego kursu, czy poproszenie szefa o podwyżkę. Zapisz wszystko w notesie, zamknij go w szufladzie i każdego ranka wykonaj jeden konkretny krok. Wykonaj telefon, przelicz coś, przeczytaj rozdział. Zobaczysz, że bez hałasu cudzych opinii twój umysł się rozjaśni, pierś się uniesie, a pewność siebie odżyje, bo siła, która wcześniej uciekała przez język, teraz krąży jak krew w żyłach twojego celu. Siódmego dnia odpowiedz szczerze, czy brakuje ci oklasków? Czy może czujesz pulsujący ciężar mocy, która wreszcie należy tylko do ciebie? Jeśli okaże się, że to ta druga opcja, sam sobie udowodniłeś wartość tej cichej dyscypliny. I być może właśnie wszedłeś w najbardziej owocny etap swojego życia. Czy czułeś kiedyś ten niemal nieodparty impuls, by powiedzieć komuś o nowej decyzji, o planie, który dopiero się w tobie narodził i wciąż tętni entuzjazmem? To uczucie jest potężne, niemal odurzające. Serce przyspiesza, oczy błyszczą, a ty wierzysz, że wypowiadając to na głos, uczynisz plan bardziej realnym. Ale to, czego większość nie dostrzega, to fakt, że ten pozornie niewinny gest to jeden z największych złodziei postępu, jaki istnieje.
Gdy mówisz zbyt dużo, nie tylko marnujesz energię, ale także oszukujesz samego siebie. Mylisz uczucie, że coś zrobiłeś, z rzeczywistym działaniem. Ludzki mózg ma subtelną pułapkę, nie odróżnia wyraźnie tego, co zostało powiedziane, od tego, co zostało wykonane. Gdy opowiadasz o swoim planie z entuzjazmem, twoje ciało uwalnia dopaminę. Tę samą substancję, która wydziela się, gdy naprawdę coś osiągasz. I tu tkwi problem. Czujesz się, jakbyś coś zrealizował, choć niczego nie zrobiłeś. Tylko mówiłeś. I paradoksalnie ta drobna, iluzoryczna przyjemność potrafi rozbroić pilność, która powinna cię popchnąć do działania. Nagroda przyszła przed wysiłkiem, a gdy satysfakcja przychodzi zbyt wcześnie, wysiłek traci sens. Ile razy obiecywałeś sobie, że zaczniesz nową rutynę, zmienisz sposób odżywiania, ograniczysz wydatki, aby wyjść z długów? I ile razy mówiłeś o tym przyjaciołom, rodzinie lub współpracownikom? Tylko po to, by po kilku dniach poczuć, jak twoja motywacja spływa w dół jak letnia woda z kranu. Wyjaśnienie nie leży w twojej sile woli, leży w tym cichym nałogu, szukaniu uznania, zanim ono się należy. A uznanie, które przychodzi przed osiągnięciem celu, działa jak oklaski podczas próby. Mylą aktora, rozpraszają koncentrację i odbierają premierze całą magię. Widziałem to wielokrotnie w ciągu dziesięcioleci u setek mężczyzn i kobiet. Pewnego razu przeprowadziłem wywiad z młodym wynalazcą, który marzył o stworzeniu maszyny pomagającej w transporcie ciężkich ładunków na farmach. Miał obiecujący szkic, wiarę w projekt i mnóstwo energii. Ale był jeden problem. Nie potrafił przestać mówić o swoim pomyśle. Chodził od baru do baru, od spotkania do spotkania. Pokazywał rysunki, prosił o opinię, szukał zachęty. I otrzymał wiele pochwał, braw, poklepywań po plecach, ale żadnego działania. Minęło sześć lat i wszystko, co po nim zostało, to pożółkły zeszyt z notatkami, które nigdy nie zostały wcielone w życie. Satysfakcja z bycia wysłuchanym zabiła głód realizacji. I jego wynalazek nigdy nie dotknął ziemi. Tymczasem poznałem starego stolarza na obrzeżach Pittsburgha. Ten człowiek prawie się nie odzywał. Pracował samotnie w drewnianym warsztacie, dzień po dniu. Kiedy ktoś pytał, nad czym pracuje, uśmiechał się, wycierał ręce w fartuch i odpowiadał: wkrótce sam zobaczysz. Nie było rozgłosu, nie było obietnic. Była cisza. I była praca. Po latach dowiedziałem się, że ten warsztat zamienił się w fabrykę, która dziś utrzymuje ponad pięćdziesiąt rodzin. On niczego nie obiecywał, on budował. I dziś jego dzieło przemawia za niego mocniej niż jakiekolwiek słowa.
Trzeba zrozumieć, że między mówieniem a działaniem jest ogromna przepaść. Mówienie wymaga śliny, działanie wymaga duszy. Ten, kto mówi zbyt wiele, często próbuje przekonać innych, a w głębi duszy także siebie, że mu się uda. Ale ten, kto działa w ciszy, nie musi nikogo przekonywać. Jego wyniki przemówią za niego. I co jest ostatecznie bardziej szanowane, intencja czy przemiana? Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile czasu tracisz na tłumaczenie się, wyjaśnianie i obiecywanie? A co by było, gdyby cały ten czas zainwestować w prawdziwe działanie? Gdybyś zamiast wypisywać, co zamierzasz zrobić, po prostu zaczął, w ciszy, skupiony, zdeterminowany, wtedy satysfakcja przyszłaby później, prawdziwa, pełna, smakująca jak osiągnięcie, a nie jak złudzenie. Musisz coś zaakceptować. Mówienie o planie nie sprawia, że staje się on bardziej realny. Wręcz przeciwnie, czyni go bardziej narażonym, narażonym na opinię innych, przedwczesną krytykę, skrzywione spojrzenia tych, którzy niczego nie stworzyli, ale żyją po to, by oceniać pracę innych. I co gorsza, narażonym na twoje własne rozleniwienie. Poczujesz się, jakbyś szedł do przodu, choć nie zrobiłeś ani jednego konkretnego kroku. A gdy się zorientujesz, czas minie. Energia ostygnie i świat nie będzie już czekał na to, co obiecałeś. Zrób eksperyment. Następnym razem, gdy poczujesz potrzebę, by opowiedzieć komuś o swoim planie, nie mów. Zapisz go, weź kartkę papieru i opisz, co zamierzasz zrobić. Złóż ją i schowaj do kieszeni. I obiecaj sobie, że pokażesz ją komuś dopiero wtedy, gdy zadanie będzie wykonane, gdy cel zostanie osiągnięty, gdy plan stanie się rzeczywistością. Zrób to raz, a przekonasz się, jaka moc tkwi w ciszy, nie w obietnicach. Poczujesz, może po raz pierwszy, siłę, która rodzi się, gdy pracujesz naprawdę głodny działania, a nie nasycony wyobrażonymi oklaskami. Bo ostatecznie to nie słowa budują prawdziwe życie, lecz to, co robisz, gdy nikt nie patrzy, nikt nie pyta, nikt nie bije braw. To w tych momentach objawia się charakter. I właśnie wtedy, dokładnie wtedy, zaczynają się rodzić cisi zwycięzcy. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, jak bardzo ich pomysły, marzenia i projekty są kruche na samym początku, niczym świeżo posadzona sadzonka. A jak każdy kiełek, który dopiero próbuje przebić się przez ziemię, te idee potrzebują ochrony, nie ekspozycji. Potrzebują ciepła, nie osądu. Potrzebują ciszy, nie publiczności, bo świat nie ma cierpliwości do tego, co dopiero kiełkuje. Chce widzieć dorosłe drzewa, dojrzałe owoce, spektakularne wyniki. A co się dzieje z nasionem, które zostanie wykopane zbyt wcześnie? Ono ginie. I to samo dzieje się z twoimi planami, gdy dzielisz się nimi z kimś, kto nie jest gotów, by je zrozumieć. Czy kiedykolwiek mówiłeś o czymś, co cię inspirowało, o celu, zmianie, osobistym przełomie i po usłyszeniu odpowiedzi drugiej osoby poczułeś, że popełniłeś błąd?
Jakbyś zdradził sekret komuś, kto nie powinien go znać. To trochę jak ostrożnie rozniecić płomień, a potem pozwolić komuś, kto nie rozumie jego znaczenia, go zdmuchnąć. Ludzie tak właśnie robią. Czasem z zazdrości ukrytej pod płaszczykiem troski. Innym razem z niewiedzy udającej mądrą radę. A są też tacy, którzy nie potrafią zobaczyć tego, co ty widzisz, bo nigdy nie odważyli się wyobrazić sobie czegoś poza rutyną, która ich więzi. Nauczyłem się tej lekcji w bardzo trudny sposób. Na początku lat trzydziestych dwudziestego wieku, kiedy wielki kryzys gospodarczy wciąż nawiedzał Stany Zjednoczone, przechodziłem przez okres całkowitej niepewności. Miałem już na koncie kilka publikacji, ale starałem się stworzyć nowy model edukacyjny oparty na zasadach osiągania sukcesu. Był to pomysł zbyt nowatorski na tamte czasy. Podzieliłem się tą wizją ze znajomym, kimś, kogo do tej pory uważałem za rozsądnego i godnego zaufania. Gdy skończyłem opowiadać, spojrzał na mnie ze współczuciem i powiedział: nie sądzisz, że to zbyt ambitne marzenie jak na kogoś, kto ledwo ma pieniądze na czynsz? Te słowa nie były wypowiedziane z gniewem, były łagodne i właśnie dlatego tak niebezpieczne. Uderzyły mnie jak lodowaty powiew wiatru w już osłabione ciało. Przez wiele tygodni zadawałem sobie pytanie, czy mój pomysł w ogóle ma sens. Przepisywałem strony, wątpiłem w siebie, wahałem się przed każdym kolejnym krokiem. Wszystko dlatego, że zbyt wcześnie ujawniłem swój projekt. Pozwoliłem, by opinia innych wtargnęła w przestrzeń, która była jeszcze święta i wciąż się formowała. Od tamtej chwili obiecałem sobie, że już nigdy nie pozwolę, by zewnętrzne głosy kształtowały to, co dopiero rodzi się wewnątrz mnie. Na wszystko przychodzi właściwy czas. A czas ochrony zawsze poprzedza czas ujawnienia. To, co wzrasta, potrzebuje cienia, a nie reflektorów. Rozejrzyj się wokół. Ilu ludzi znasz, którzy dzielą się każdym małym krokiem w mediach społecznościowych, podczas rozmów przy piwie, w trakcie lunchu? Wierzą, że to pomoże im iść naprzód. Ale w praktyce dzieje się odwrotnie. Każdy komentarz, który otrzymują, wywołuje kolejną korektę, zmianę kierunku, utratę tożsamości. Zaczynają formować swoje idee, by przypodobać się innym, by zmieścić się w cudzych normach. I krok po kroku to, co było oryginalne, pełne energii i osobiste, staje się czymś ogólnym, bez siły i bez duszy. Pomyśl o pracy rzeźbiarza. Gdy zaczyna, nie pokazuje popękanego marmuru, nie pokazuje pyłu, błędów ani poprawek. Pracuje w ciszy, w odosobnieniu, skupiony na każdym detalu.
Dopiero gdy rzeźba nabierze kształtu, gdy będzie czymś trwałym, odpornym na ocenę, wtedy ją pokazuję. I wszyscy się zachwycają, nie procesem, lecz efektem. Tak powinno być i z tobą. Proces należy do ciebie. Cisza należy do ciebie. Prawo do popełniania błędów bez oklasków ani gwizdów należy do ciebie. I jest to nie tylko prawo, ale wręcz konieczność. Milczenie nie oznacza, że coś ukrywasz. Oznacza, że coś chronisz, umacniasz, szanujesz naturalny rytm spraw. A ten rytm, wbrew temu, co sądzą inni, nie poddaje się pośpiechowi. Jeśli mówisz za dużo zbyt wcześnie, poczujesz się zmuszony do przedwczesnego pokazania wyników. Zaczniesz usprawiedliwiać coś, co dopiero się rodzi, a nic nie zabija marzenia bardziej niż zmuszanie go do pokazania się, zanim będzie gotowe. Jest jeszcze jedna ważna rzecz. Gdy mówisz, zapraszasz do osądzania. A osądy, nawet te w dobrej wierze, są ciężarem. Gromadzą się w twoim umyśle i niepostrzeżenie zaczynasz działać nie po to, by iść naprzód, ale po to, by się tłumaczyć. Wpadasz w cykl nieustannych dostosowań, w którym łatwo zgubić istotę swojego projektu. Widziałeś kiedyś kogoś, kto próbował zadowolić wszystkich? Efekt jest zawsze ten sam, coś bez mocy, bez tożsamości. Bo to, co ma przypodobać się każdemu, nigdy nikogo nie zmienia. Dlatego zamilknij. Ale zamilknij z intencją. To nie jest kwestia bycia tajemniczym czy wyniosłym. Chodzi o zrozumienie wartości tego, co budujesz. Chodzi o to, że twój plan, teraz, potrzebuje cię w całości, bez ingerencji, bez skażenia. A kiedy będzie gotowy, gdy będzie wystarczająco silny, by iść własną drogą, wtedy pokaż go światu. Nie po to, by się tłumaczyć, nie po to, by coś udowodnić, ale dlatego, że to, co solidne, mówi samo za siebie. To, co prawdziwe, nie potrzebuje tłumaczenia, nie potrzebujesz aprobaty. Potrzebujesz struktury, potrzebujesz skupienia, potrzebujesz jasności. A wszystko to znajduje się w ciszy. To w ciszy rodzą się idee. Tam krystalizuje się zaufanie. Tam działanie staje się nieuniknione. To w ciszy stajesz się autorem swojego losu, a nie tłumaczem cudzych opinii. Pamiętaj, świat szanuje tych, którzy pojawiają się z czymś gotowym, z czymś, co przetrwało wątpliwości, czas i własny strach. A to możliwe jest tylko wtedy, gdy chronisz to, co w tobie się rodzi, z dyscypliną, pokorą i przede wszystkim z milczeniem. Podczas gdy większość ludzi spieszy się, by ogłaszać każdy swój krok, prawdziwi twórcy idą w ciszy, pozwalając, by to ich rezultaty przemawiały za nich.
Jest coś niemal mistycznego w tych, którzy idą w milczeniu, którzy nie proszą o pozwolenie, by marzyć i nie tłumaczą się, dlaczego oddalają się od rozproszeń. Oni po prostu się pojawiają, gotowi. I kiedy świat w końcu ich dostrzeże, na osąd jest już za późno, ponieważ to, co zostało zbudowane, jest zbyt trwałe, by mogło zostać zignorowane. W ciągu życia zrozumiałem, że istnieje głęboka różnica między pragnieniem bycia docenionym a rzeczywistym zasługiwaniem na uznanie. Jedno pragnie oklasków, drugie wywiera wpływ. Jedno domaga się uwagi, drugie narzuca swoją obecność. Czy zauważyłeś, jak często spotyka się ludzi, którzy mówią, mówią i mówią, ale kiedy przychodzi czas, by spojrzeć na ich dokonania, nie ma nic? Nie ma dzieła, tylko intencje, nie ma struktury, tylko słowa. A jednak to właśnie ci ludzie są najbardziej sfrustrowani, że nikt ich nie docenia. Nie rozumieją, że aby być wysłuchanym, trzeba najpierw stworzyć coś, co zasługuje na to, by zostało usłyszane. Prawda jest prosta, a przez to potężna. Gdy milczysz i działasz, twoja obecność zaczyna niepokoić. Nie przez arogancję, ale dlatego, że bez słów obnaża brak ruchu w życiu innych. Widziałem to nieraz, na spotkaniach, kolacjach, w biznesowych rozmowach. Wystarczyło, by ktoś wszedł w ciszy, z pewną postawą, bez potrzeby tłumaczenia się, a reszta stawała się niespokojna. Nie musiał nic mówić. Sposób, w jaki zajmował przestrzeń, mówił wszystko. Dlaczego tak się dzieje? Bo cisza, poparta rezultatami, staje się lustrem. A niewielu potrafi spojrzeć w swoje odbicie, gdy widzi, że stoją w miejscu, podczas gdy inni idą do przodu. Twoja dyscyplina, twoja konsekwencja, twoje skupienie – wszystko to rzuca światło na chaos tych, którzy wolą wyglądać na zajętych, niż być naprawdę produktywnymi. I właśnie wtedy pojawiają się komentarze, żarty, oceny. Nie dlatego, że się mylisz, ale dlatego, że twoje ciche zachowanie obnaża to, czego inni unikają. Pamiętam dokładnie czas, gdy żyłem w odosobnieniu, na farmie w Wirginii, pisząc „Myśl i bogać się”. Wielu uważało, że zniknąłem, że moja kariera upadła. Otrzymywałem listy, bym wrócił do wystąpień publicznych, bym znów stał się widoczny. Ale ja wiedziałem, co robię. I gdy książka była gotowa, nie potrzebowała kampanii. Wystarczyło, że ujrzała światło dzienne, bo zawierała prawdę. Bo była wynikiem dyscypliny, nie ekspozycji. I to właśnie ta cisza dała jej siłę, by przetrwać pokolenia. Gdybym w tamtym czasie próbował się tłumaczyć, udowadniać, że działam, że jestem aktywny, być może nigdy nie skończyłbym manuskryptu. A co gorsza, być może oddałbym coś płytkiego, napisanego na szybko, tylko po to, by udowodnić, że istnieje.
Największa lekcja, jaką stamtąd wyniosłem, brzmi: gdy naprawdę jesteś skupiony na działaniu, nie masz ani czasu, ani potrzeby, by się tłumaczyć. Wystarczysz samemu sobie. Angażujesz się w dzieło, a nie w publiczność. Niektórzy mówią, że milczenie to słabość, że kto milczy, ten się boi. Ale to mówią tylko ci, którzy nigdy nie mieli odwagi wytrwać, gdy nikt nie patrzył. Którzy nigdy nie stworzyli czegoś tak wielkiego, że nie potrzebowało to obrony. Prawda jest taka, że cisza jest niewygodna, bo jest przeciwieństwem niepokoju. Gdy inni biegają, by udowodnić swoją wartość, ty po prostu idziesz, krok po kroku, aż to, co robisz, stanie się tak oczywiste, tak konkretne, tak użyteczne, że żadne słowa nie będą potrzebne. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym? Gdybyś nigdy nie mógł wyjaśnić, co robisz, czy twoje życie i tak by to udowodniło? Czy twoje działania byłyby tak spójne, że tłumaczenia stałyby się zbędne? Bo to właśnie poziom, do którego warto dążyć. Być tak klarownym w tym, co robisz, że twoja biografia nie potrzebuje przypisów. Być tak konsekwentnym w efektach, że nikt nie ma wątpliwości, że idziesz właściwą drogą. Wyobraź sobie dwóch mężczyzn. Jeden wciąż mówi o poświęceniach, które ponosi, planach, które snuje, trudnościach, które przechodzi. Potrzebuje tego, by przypomnieć sobie, że próbuje. Drugi po prostu idzie, wstaje wcześnie, pracuje w ciszy, uczy się, gdy inni śpią. A pewnego dnia ten drugi mężczyzna pokazuje coś gotowego. Działający biznes, wydaną książkę, spłacony dług, widoczną przemianę. Jak myślisz, którego z nich świat bardziej szanuje? I nie łudź się, ci, którzy dziś szydzą z twojej ciszy, później pochylą głowy przed twoim dziełem. Ale nie rób tego dla nich. Rób to dla siebie, dla swojego spokoju, dla swojej pewności, dla swojego zobowiązania do życia, które jest dowodem, a nie reklamą. Największa prawda jest taka, że ostatecznie świat szanuje tylko jedno – rezultaty. Nie obietnice, nie słowa, nie zamiary. Ale to, co zostało zrobione, to, co stoi, gdy opadnie kurz. Dlatego mówię ci to z przekonaniem człowieka, który widział, jak ludzie się podnoszą i upadają. Nie przejmuj się tym, czy cię zrozumieją. Zadbaj o to, by nie dało się ciebie zignorować. Zbuduj życie, którego nie da się nie zauważyć. A gdy zapytają, co zrobiłeś, nie mów nic, po prostu pokaż, bo cisza, gdy otoczona owocami, staje się najpotężniejszym przemówieniem. Mów mniej, buduj więcej. Za każdym razem, gdy wybierasz ciszę z intencją, chronisz swoją energię, zyskujesz jasność i przyspieszasz swój rozwój. Świat nie potrzebuje słyszeć, co zamierzasz. Musi zobaczyć, co osiągnąłeś. A gdy to się stanie, słowa staną się zbędne. Teraz, gdy zrozumiałeś tę zasadę, następny film, który właśnie pojawia się na ekranie, pomoże ci wspiąć się o jeden stopień wyżej w twoim rozwoju mądrości i stać się o jeden procent lepszą wersją siebie. Dziękuję, że przeszedłeś tę drogę ze mną. Czekam tam na ciebie.